No dobrze, witajcie moi drodzy ludkowie. To może przesuniemy kamerę, żeby kołdry nie było. Tak, to widać laptopa, super. Może przesuniemy kamerę lekko z powrotem. O, dobra. Teraz widzicie, co widzieć powinniście. Witajcie moi drodzy ludkowie. Za chwilę dam tylko informację na tym takim medium społecznościowym, którego nikt nie używa, wiecie. Facebook i Discord. Kto w ogóle o tym słyszał? Przecież to są martwe aplikacje i platformy. Oj, nie lubię. Zresztą jak każdy nie lubię słyszeć siebie tak naprawdę. Do not switch. Ale oczywiście na początku. Nie tu. Nie tu na początku, tu na początku. Everyone. Moje w ogóle ulubione oznaczenie chyba. Sygnał. Dobra. Tutaj ogarnięte, jeszcze tylko na FB się wrzuci. Jezu, gdzie to jest? To się tutaj grało, to się tutaj brało i... Nie, bez opisu dzisiaj. Oj, co jest? Już myślałem, że mnie z mojej własnej grupy wrzucili. To był przegryw stulecia chyba. Dobra, opublikuj. Gdyby mnie z moich własnych żółwików wyrzucili, to byłby przegryw totalny. Z tego już bym się nie pozbierał. Pod kątem marketingowym. Jedziemy od razu hardcorem. Najważniejsze to zdobyć za Shisę tego. Może za przepustkę zdobyć, żeby ulepszyć tego Melismę. Jezu, czemu ja Shisę? A, bo przed chwilą tego profesora Shisę patrzyliśmy. Okej. To wiele wyjaśnia. Dobra, teraz można dać kamerę trochę bardziej jeszcze w tą stronę. No to dałem kamerę w tę stronę. O, idealnie. O, akurat skażony Shisa. Jezu, w ogóle jak się mówi? Czekaj. Shisa. Shisa. Tak. Dobra, Andrzej, no nie, nie próbuj nawet. Nie ma po co. Nie w auto, tak zwane. Miejmy nadzieję, że nas nie wyrzuci. Teoretycznie mamy tak. Oba programy ustawione w trybie zoptymalizowanym. Andrzeju, czemu nie ma dźwięku? Ano dlatego, że wyłączyłem. Mogło się tak zdarzyć przypadkiem bądź nie. Że dlatego, że wyłączyłem dźwięk zwyczajnie. Co ty umiesz? Czego nie... Czekajcie, ostatnio Graves był z doskokiem. Nie, też był z granatem. O nie.
Ojoj, to już mi się nie podoba. Ej, ale ten granat dwa pola? W dymie, ale to ten dym wygląda, jakby był na dwa pola. Co ty jesteś? Ziagulec. Stróż prawa. Jezu, kusi. Kusi.
Na tropie. Mam odpowiednie narzędzia.
Czym ty jesteś, snajper? Snajper to jest to, co było? Nie! Galaktyki! Ej, ale tryb snajper to jest autentycznie 100% galaktyki praktycznie. Z tego, co widzę. Zabójca! Licealista nie będzie. Nie będzie licealista. Wsparcie 2. Twoje jednostki otrzymują 3 punkty obrażeń ataku mocy za każdą aktywną cechę w twojej drużynie. I rundy nie będziesz miał żadnego bohatera na swojej ławce, uzyskasz następny punkt doświadczenia. Zgadzam się o 600 punktów zdrowia przy zabójstwie. Dla mnie bomba.